Cześć! Jedną z rzeczy, które uwielbiam robić, jest podróżowanie w marzeniach. Po prostu zamykam oczy i wyobrażam sobie, że jestem w różnych miejscach na całym świecie. Miejscach, które chciałabym kiedyś odwiedzić na żywo. Cała moja rodzina tak robi. Te miejsca to światowe dziedzictwa kultury. Stacy i ja zrobiłyśmy kiedyś taką burzę mózgów i stworzyłyśmy listę ulubionych miejsc do odwiedzenia w marzeniach. Jesteśmy pewne, że kiedyś się tam wybierzemy. Petra, albo Różowe Miasto w południowej Jordanii. To miasto wykute w skale, która ma różowy kolor. Ludzie osiedlili się tam jakieś dziewięć tysięcy lat przed naszą erą. To jedenaście tysięcy lat temu! Uważam, że to miejsce to arcydzieło ludzkiej kreatywności. Everglades na Florydzie. Park narodowy, który należy do światowego dziedzictwa. To również rezerwat biosfery i miejsce uznane za dziedzictwo przyrodnicze ludzkości. Już opowiadam. Jest tam tylko jedna rzeka i można tam znaleźć rośliny i zwierzęta, których nie spotkacie nigdzie indziej na świecie. To również jedyne miejsce na całym świecie, w którym aligatory i krokodyle żyją na jednym terenie. Rezerwat Pandy Wielkiej w Chinach. Tego chyba nie muszę wam wyjaśniać. Mieszka tam trzydzieści procent całej populacji pandy. Wiedzieliście, że nowonarodzona panda jest zaledwie wielkości kostki masła? Potrafi potem osiągnąć nawet metr osiemdziesiąt. Uznaje się, że panda wielka jest skarbem narodowym Chin. Pałac Potala w Lhasie w Tybecie. Ogromnie chciałybyśmy tam polecieć i bardzo chcemy zwiedzić ten pałac. Jest to dom Dalajlamy. Jest w nim tysiąc pokoi, dziesięć tysięcy kapliczek, dwieście tysięcy posągów, które otaczają przepiękne malunki. To jest najwyżej położony pałac na świecie. trzy tysiące siedemset metrów nad poziomem morza i każdego roku jego elewacja jest malowana mieszanką cukru, mleka, szafranu i mojego ulubionego miodu. Prawda, że to brzmi wspaniale? Uważam, że podróżowanie i odkrywanie świata jest piękne. Lubię żyć z poczuciem, że otaczający mnie świat jest taki wielki. Jest tyle do zobaczenia. Jest tyle ludzi i różnych kultur i pomysłów, jedzenia i artystycznej ekspresji, zwierząt i roślin. I kocham to, że jestem tego częścią. Mogę to sobie wyobrażać i zobaczyć. Do następnego razu, moi kochani przyjaciele z całego świata. O, a wy dokąd chcielibyście pojechać? Pa!